tvPodkarpacie.pl.
W Urzędzie Miasta Sanoka odbyło się uroczyste podsumowanie i zakończenie konkursu na najpiękniejszy ogród, balkon lub taras w Sanoku i w powiecie sanockim.
Idea tego przedsięwzięcia zrodziła się jeszcze w latach 90., ale z różnych przyczyn w 2006 roku zaprzestaliśmy organizować tego konkursu.
I w 2012 roku Tygodnik Sanocki zaapelował o reaktywację konkursu.
Zaczęliśmy mocno tupać, zazdroszcząc innym miastom, które są piękne, ukwiecone, że Sanok jednak tu troszkę odstaje.
Te narzekania trafiły do towarzystwa i mamy efekt w postaci pierwszej edycji konkursu po kilkuletniej przerwie, do którego zgłoszono 13 ogrodów i 3 balkony lub tarasy. Na miano najpiękniejszego ogrodu w Sanoku, zdaniem jury, zasłużył ogród pani Bożeny Gacek.
Przede wszystkim radość, satysfakcja z pracy tej, którą wkładam. Być może trudno nazwać to pracą, bo to jest dla mnie bardzo duża przyjemność.
Natomiast najpiękniejszy ogród w powiecie sanockim należy do Bogusława Bukreja, mieszkańca Nowotańca, którego ogród znajduje się w miejscowości Wola Sękowa.
Ogród jest piękny, jest to moje miejsce praktycznie wypoczynku, chociaż czasu do tego wypoczynku mam bardzo mało, no ale jednak tam potrafię zregenerować swoje siły.
W przyszłym roku organizatorzy zapowiadają kolejną edycję konkursowych zmagań.
tvPodkarpacie.pl.